Siemanko, dzisiaj teścik KrakaToom od firmy Triplex TXP535. Kategoria F1, NEC na opakowanie 3,2 gramy. Sprawdzimy sobie, czy będą wybuchać w wodzie. I ogólnie sprawdzimy, co to za petardki malutkie dla dziecka. KrakaToom. <laughs> Wrzucimy ją w buteleczkę. Czy rozsadzi butelkę? Chyba nie. Witam wszystkich. Ostatnio robiłem teścik tej małej petardki. Ogólnie oceniam ją bardzo słabo. W ogóle mi się to nie podoba. To jest taka petardka dla dzieci ogólnie. Tak wygląda. Na opakowanie 3,2 gramy neku. To jest od firmy Triplex. KrakaToom TXP535 to jest kod produktu. I ogólnie to jest zawsze jedna taka petardka osobna. Ja sobie postanowiłem z tego zrobić taki jakby mini karabinek. Będzie mi się wydaje lepszy efekt niż tak ogólnie jak pojedynczo strzelać z tego. Zobaczymy, co z tego będzie.